Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sportsiedlce.pl jest Dariusz Rzewuski, trener MKS Pogoń Siedlce i prezes Startu Siedlce. Cześć Darek.
Dzień dobry Państwu. Witam Cię, Kamil.
Darek, zacznijmy od tenisa stołowego. Jak rozwija się sekcja tenisa stołowego? Czy ona odżyła po tych trudnych kilku latach?
Po kilku trudnych latach można powiedzieć, że zdobyliśmy nowych zawodników, którzy czynnie i zawzięcie trenują. Mamy w obecnej chwili piątą ligę. O mały krok nie awansowaliśmy do czwartej ligi, ale brakowało jednego kroczku małego.
Pogoń zawsze była znana ze szkolenia młodzieży. Jak wygląda to szkolenie młodzieży? Bo duże wzmocnienie, trzeba powiedzieć, Agata Pastor-Gołda, która dołączyła, to nasza zawodniczka siedlczanka, która jeszcze może nauczyć i dziewczyny dobrego tenisa, i chłopców.
Agatka przychodzi do nas od września, ale w okresie wakacyjnym przeprowadziła dwa obozy, których mieliśmy bardzo dużą frekwencję, bo uczestniczyło w nich około 50 młodych adeptów tenisa stołowego.
Mhm. Jak ci się współpracuje z Agatą, bo to jednak mistrzyni, czy nosi nos wysoko, jak na mistrza przystało?
Bardzo dobrze nam się współpracuje, ponieważ od młodych lat trenowaliśmy też razem.
Mhm.
Czyli ja Agatkę znam od bardzo młodych lat, jak po kolei zdobywała te medale w różnych kategoriach wiekowych.
Mhm. Jak z zachęceniem młodzieży do trenowania, bo na pewno może być magnesem Agata, ale młodzież ma teraz różne rozrywki, nawet konkurencja na rynku dyscyplin sportowych jest bardzo duża. Poza sportem są też tańce, różne inne aktywności. Czy tenis stołowy nadal jest popularny w Siedlcach?
Staramy się to jak najwięcej naświetlać, organizujemy turnieje, jeżeli coś zawsze jakiś plakat, jakieś informacje i w SportSiedlce, w tygodniku, żeby jak najwięcej informacji było, że dany turniej czy treningi są w tenisach. Chcemy na pewno odciągnąć dzieciaczków od ery komputerów, tabletów, telefonów.
Mhm. Czy też wchodzicie do szkół z tenisem stołowym, bo to takie było zawsze, te lekcje WF-u to były takim podstawowym miejscem do wyłowienia talentów.
Na pewno wchodzimy do szkół, grając jakieś pokazowe jakiś pokazowy rozgrywki, a później zachęcamy do przyjścia do nas na salę i zobaczyć, jak to się odbywa już na sali.
Mhm. Czy są w Pogoni talenty, które mogą pójść w ślady tych największych? No, tak na pierwszy rzut oka, na wspomnienie pamięcią, to zawodniczki nam przychodzą z tych ostatnich lat, no ale kiedyś i tenisiści stołowi byli znakomici z Siedlec.
No tak, no mamy takich w piątej lidze bardzo duże postępy zrobił Kamil Mikołajczuk, który no praktycznie można powiedzieć nie odchodzi od stołu, a trzeba nadmienić, że dojeżdża z Murt.
Mhm.
I no, wiadomo, okres wakacyjny jest takim, że no, z tym dojazdem jest problem. Ale naprawdę on dzień w dzień spędza przy stole 3-4 godziny.
Mhm. Często też jeżdżą młodzi zawodnicy na turnieje regionalne, na turnieje ogólnopolskie. Co jakiś czas coś przywieziecie z tych turniejów. No, Pogoń coś znaczy na Mazowszu i w całej Polsce.
Tak, na Mazowszu Pogoń zawsze się liczyła, a w obecnej chwili no, staramy się przywrócić to, że jak pojedziemy na Mazowsze, na Grand Prix, zawsze w różnych kategoriach coś uda nam się wywalczyć.
Mhm. Jak wspominasz te czasy, można powiedzieć chyba złote dla siedleckiego tenisa stołowego, kiedy w Pogoni rządził miłośnik tenisa Darek Suski. Pogoń grała w pierwszej lidze, nawet w barażu o Superligę zdarzyło się, że grała, chyba z Pogonią Lębork, jeżeli dobrze pamiętam. Jak wspominasz tamte czasy i czy myślisz, że jeszcze kiedyś nawiąże Pogoń sekcja tenisa stołowego do tych czasów?
Tak, tak. Tamte czasy naprawdę były miło wspominać z takiego względu, że jak dzieciaki przychodziły na trening, żeby dostać się do stołu, musieli nieraz poczekać na ławce pół godziny. Było naprawdę dużo wspaniałych dzieciaczków, którzy pragnęli chociaż raz odbić i cierpliwie czekały na ten stół. W obecnej chwili jest mniej dzieciaczków, ale są dni, że naprawdę ich przyjdzie dużo i wtedy musimy z każdym odbić, z każdym potrenować, zachęcić, żeby to nie było, że przyszedł raz, zagrał i podziękowaliśmy. Nie. Dzieciaczki przychodzą po to, żeby z trenerami odbić, żeby trener coś pokazał im, zachęcił do tej gry.
Jak wygląda może dla takiego laika specyfika treningu tenisa stołowego? To jest tylko gra przy stołach, czy też jest rozwijanie ręka, oko, sprawności, refleksu, czy też są treningi takie na przykład, że rozgrzewka, bieganie na przykład, czy to też jest ważne w tenisie stołowym?
Tak, tak. Każdy trening zaczynamy od zabawy, czyli rozgrzewanie mięśni, ruch przy stole, rakietką, odbicie backhandowe, forehandowe, nie przy stole, ale zapoznanie się piłeczki z rakietką. Najpierw są bardziej takie zabawy, a dopiero stajemy do stołu i ułożenie ręki, ustawienie nóg i dopiero zaczyna się trening już taki przy stole.
Przejdźmy do startu. Mówiłeś, że wspominaliśmy wspólnie, że sekcja tenisa stołowego miała trudniejsze czasy, wiadomo, było mniejsze dofinansowanie. Jak sobie radzi start, bo to jest, to można powiedzieć, nisza niszy sportowej, bo to jest niezwykle ważny klub, który zrzesza osoby niepełnosprawne, ale klub, który jak mało który potrzebuje wsparcia zewnętrznego.
No start, no, utrzymujemy się z dotacji Urzędu Miasta Siedlce oraz z Rady Głównej z Warszawy, gdzie finansuje to Ministerstwo Sportu i Turystyki. Są to małe pieniążki, wystarczy nam i niekoniecznie na opłatę trenerów, a praca trenerów jest naprawdę ważna, bo wyciągają dzieci niepełnosprawne ze szkół i trenują ich. Można pochwalić się, że start za każdym razem jak pojedzie, czy na Mistrzostwa Polski juniorów, czy seniorów, zawsze mamy medale. W tym roku juniorzy zdobyli 6 medali. Złoty, 3 srebrne i 1 brązowy.
Start to jest przede wszystkim lekka atletyka, to w tej dyscyplinie chyba najprościej, chociaż też chyba boccia kiedyś była i łucznictwo nie, u was nie.
Nie, nie. U nas przodującą dyscypliną jest lekka atletyka. Swego czasu był i tenis stołowy, gdzie start kilkakrotnie zajął drużynowe Mistrzostwo Polski. No i oczywiście w drużynie. No i indywidualnie bardzo dużo medali robiliśmy w tenisie stołowym.
To jest praca trenerów, praca działaczy, jak ty w starcie, to jest praca dosyć chyba niewdzięczna mimo wszystko, bo to jest praca, która wymaga dużo serca, dużo czasu, dużo własne, dużo takiego zacięcia, żeby dalej to robić, a no nie pisze się na pierwszych stronach portali o sukcesach, no wiadomo, jak przywieziecie kilka medali, to każdy pisze i wspomina, ale tak na co dzień jesteście zostawieni trochę sami sobie.
To fakt i prawda. No, Dużo poświęcenia jest z mojej strony. Ja po przejęciu Startu Siedlce sam osobiście, no troszkę to niewybaczalne, że jak mogłem zostawić tenis stołowy. Zrezygnowałem ze swojej kariery, żeby poświęcić się startowi. Żeby utrzymać ten start. W latach poprzednich w każdym mieście wojewódzkim, w każdym ten był start. W obecnej chwili można policzyć na dwóch rękach, ile zostało startów w całej Polsce. Zawodnicy, którzy grali w tenisa stołowego w starcie, no niestety podchodzili do innych klubów. Ja tutaj sam zostałem. Myślę tak o wznowieniu, o tym, żeby z powrotem jakichś zawodników ściągnąć, żeby Start Siedlce też dalej słynął z tenisa stołowego na Mistrzostwach Polski, na różnych Grand Prix. Jest to troszkę ciężka praca, ale myślę, że jeszcze zbiorę ekipę, która chętnie zagra w Siedlcach.
Czyli jest przyszłość przed startem, to nie jest tak, że to szkolenie, trenowanie osób niepełnosprawnych jest skazane na upadek, jak tych ludzi chętnych do robienia tego zabraknie.
Myślę, że samozaparcia dużo trzeba, a efekty przyjdą. Dużo poświęcam czasu, żeby i rozmowom z różnymi zawodnikami, i żeby naprawdę odnowić ten Start Siedlce, żeby były dwie dyscypliny, nie tylko lekkoatletyka.
Życzę powodzenia w tych trudnych rozmowach i trudnych poszukiwaniach nowych tenisistów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.
Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech.